Jak ciężki hasz, jak Robin i Bas.
Cześć, ogólnie ja powiem wam, że to jest trzeci dzień. Trzeci dzień naszego domu deadcloud. To jest abstrakcja, bo nasz fryzjer jest łysy, a zajmuje się włosami. To bardzo nietypowe spotkanie, ale zapraszam was dalej. Idziemy teraz na pierwsze piętro naszego domku. Tutaj stoi Oskar Zych i Kacper Zizi Zębiec, najlepszy traper w tym kraju. Taki trap, że aż ogień.
Ogień jak chuj.
Na osiemnastkę pieniędzy nie dostałem. To...
I Patrysiowi dajecie pieniądze?
Tak, bo on odda hajs chłopakom. Trzymaj, trzymaj mordo, trzymaj. Trzymaj, trzymaj.
I dupy w miniówach! Bo w wężowych skórach! I dawaj na hotel! I siedzimy w fotel!
To idzie dojebane. I pyk.
Tak to się żyje tutaj.
Wolny Kurdystan!
Co ty pierdolisz?
Wolna
Brawo! Brawo!
Brawo dla Nyka! Ej, a gdzie był, był? Tejpę przecież. To jest sponsor i jestem pewien, że marka Okocim po nagraniu tego numeru użyje go co najmniej w swojej reklamie, a może zasponsoruje nam nawet browarki darmowe. Więc Okocim, odzywajcie się, ja was oznaczę na Instagramie, jak wyjdzie ten numer, a to jest kurwa dla pod potomnych.
Doda, dzwoń po te kurwa teksty.
Doda, dzwoń kurwa po te teksty. Obsługujcie internety, sprawdzajcie nowy numer tego człowieka pod tytułem Wakacje.
Nie pamiętam. A, to wakacje.
Wakacje, słuchajcie. Doda, pisz kurwa do ten teksty. Chodź tu, Wikar. W tym roku...
Universal Sony Music Polska.
Odzywajcie się.
Nie ma lipy, nie ma wiochy, kurwa, Rocket Fuel.
W tym roku miażdżymy kokosy. No homo.
D D C T V!
Dzień dobry, witam w mojej chacie. Tu już niektórzy koledzy pospali. MatiK, Zbychu, Zgon. Tam kurwa śpi w szafie BlumSon. Okej, teraz jej Wikar.
Co ty gadasz, w szafie?
Ost- w szafie, proszę zobaczyć. W szafie. Zajebał Zgona w szafie. Okej.
Oh, holy shit!
M T V, skręćcie to. Okej, teraz program, o którym zawsze marzyłem, dawaj tutaj. Z Wikarem rozpoczynamy kurwa nowy program, mam nadzieję, że wezmą nas do T V N albo chociaż Polsat.
Uwaga.
Testujemy jabole. W dniu dzisiejszym testujemy jabole. W tym momencie mamy jabłcoka, którego otrzymaliśmy od znajomych z Krakowa, których poznaliśmy tutaj, bardzo ich pozdrawiam. Jabłcok firmy, ja, firmy Apetit, Jabłcok Apetit, tak zwany gówno, ale próbujemy, pijemy. Wikar gotowy?
Zawsze.
Walimy jabłcoka. Ale jako, że to jest kurwa jakieś skurwysyństwo nie wiadomo z czego, zaczniemy od popitki.
Okej, więc recenzja jabłcoka, jeszcze tylko orientujemy się. Cena brutto wynosi trzy trzydzieści osiem. Jak można zaobs- To nie są tanie rzeczy, no nie każdy może sobie pozwolić na trzy trzydzieści osiem.
No nie są to tanie rzeczy, nie są to tanie rzeczy.
Inną sprawą jest to, iż posiada to procent, już mówię, ile to posiada procent? dwanaście procent to posiada. Smak gorzki, lecz na zdjęciu jest tutaj mięt. To jest mięta czy pokrzywa, mi powiedz? Ma...
Koniczyna.
Wydaje się, że to jest koniczyna z pokrzy pokrzywą, a w tle znajduje się cannabis sativa. Możesz pokazać. Tutaj widzimy pokrzywę, tu widzimy koniczynę, a tutaj cannabis sativa. Więc przystępujemy do degustacji. Możliwe, że nawet tym jabłcokiem. Tutaj podziały się rzeczy określone bądź nieokreślone.
Jakby my jesteśmy drugą turą, jeśli chodzi o jabłcoka. Bo jakby obrócisz kamerę, to zobaczysz jakby rezultat pierwszej tury.
Tak. Otóż to. Proszę o zbliżenie. Kurwa. Ja pierdolę. Powiem tak, iż jabłcok, jabłcok firmy, jabłcok firmy Apetit nie jest w chuj apetit.
Nie jest chuj apetyt.
Nie jest twój apetyt.
Wbijajcie, wbijajcie kurwa na nasze kolejne filmiki, jak będziecie chcieli, jak będzie dużo, to kurwa zrobimy cały kanał, gdzie będziemy pili kurwa jabłcoki do zgona, aż nam wątroby siądą. Światło kurwa żulu.
Światło!
Ej, kto brał głośnik z klipu?
Co jest?
Ej, nie, ja,
Gorzki? Boski? Moshpit? Krążki?
Ej, dobra, Wika, spójrz, spójrz na Maćka, jak jest zjarany.
Ej, to jest legenda.
Ej, patrz. A ja oddałem, oddawaj, Maciek, daj mi kamerę, ja ciebie muszę.
Więc zdrowy tryb życia nawet w warunkach ekstremalnych. Otóż tak. Bierzemy się, podciągamy.
Pizda ogień.
Ej chłopie, ale od wczoraj nic nie jadłem.
Na raz tak zwana sztuka, nie?
Ej, a co by było? Ej, co? To jest
To był Lipton.
Aha. Kieru ma fajną buzię taką białą. Mm.
Co tak łazisz z tą kamerą? Co ty ode mnie, człowieku, chcesz? Kurwa mać. Człowiek leży spokojnie.
Bo co, bo zrobiłeś trochę włosów i myślisz, że jesteś zmęczony?
O ty kurwo głupia! O ty kurwo głupia!
Nie!